Bugatti Chiron, czyli auto, które pobiło rekord świata w szybkości. Jak jest szybkie? Dzisiaj to przetestujemy, więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Calak i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w The Crew 2. I dzisiaj właśnie kupimy sobie Bugatti Chirona. Chyba Chirona, tak? Niektórzy czytają Chiron, więc nie wiem dokładnie, czy to się mówi Chiron, czy Chiron, bo ktoś mnie w błąd wprowadza. Albo jeden, albo drugi. Więc dzisiaj sobie kupimy, bo tak długo zbierałem na Bugatti Chirona, więc dzisiaj kupujemy go. O, mamy takie kolory, ale ja w nim nic nie... O, ładny. Ja w nim nic nie chcę zmieniać. Chcę, żeby wyglądał tak jak najnormalniejsze Bugatti. W sensie najnormalniejsze Bugatti, jak Bugatti Chiron po prostu. Od razu go sobie przetestujemy. Kupiono Bugatti Chiron. A opuszczamy tą kwaterę. No i się od razu przejedziemy. To auto jest autem, na które bardzo długo czekałem, ale to bardzo długo. Od początku tej gry ja tą grę kupiłem, bo wiedziałem, że w tej grze jest Bugatti. Więc w ogóle dlaczego jak obracam kamerę, to... Dobra, nieważne. Tak wygląda od środka. Takie nowoczesne. Niestety, niestety, nie ma telewizorka. W sensie takiego tableta, jak są w innych autach. Lusterka normalne, bo dzisiaj też weszedł Koenigsegg Genera i to auto to jest takie Koenigsegg, ale rodzinny. I chciałem go kupić, ale powiedziałem nie, najpierw Bugatti. Potem się zastanowię nad Koenigseggiem. Więc tak się prezentuje od zewnątrz. Znaczy od wewnątrz, tam widzieliście jak? Tak od zewnątrz właśnie. I testujemy, jak się rozpędzi i jak brzmi bez zmienionych rzeczy.
Jak widzicie, jak się rozpędzamy, to się automatycznie nam spoiler wysuwa. Jak hamujemy, to się tak o ileś stopni też przechyla. Chłopca idzie z telefonem po drodze, nie patrzy. Teraz to się można chwalić takim autem. No, takim to się można chwalić. Jeszcze chcę sprawdzić, jaki jest... Chcę sprawdzić, jaki jest rekord bez zmieniania rzeczy w tym samochodzie. 400 km. Mniej więcej 400 km na godzinę może pojechać i moc to 1500 koni mechanicznych. No, jest mocny. Wsadzamy najlepsze części, bo na to auto najwięcej czekałem. Dobra. Mamy jakąś złotą, fioletowe, niebieskie. Ile to ma rur w ogóle? Bo widać, że są dwie, ale jak dodamy nitro, mamy 4 w tych dwóch, co widać, i po bokach mamy jedną. Czyli mamy 4, 6 rur ma. 6 rur ma ten samochód. Czaicie to? W ogóle fajne jest to, że w nocy, tu gdzie macie to srebrne, to to w nocy świeci, no bo to są światła, nie? Dobra, nie ma co testować go tak wolno, bierzemy jakiś wyścig i się ścigamy, nie? No bo takim autem to chyba każdy by chciał się pościgać, no. Chyba każdy, kto ma tą grę i go stać, to kupuje Bugatti. Dyscyplina, hypercar i bierzemy może nie ten wyścig przez cały świat. Który to jest? Przez cały świat to jest ten, bo ostatnio zacząłem i co? I 40 minut.
Dobra, nie testujemy tego 40-minutowego, bo odcinek się nie nagra, ale taki możemy sobie wziąć na przykład. Taki sobie możemy wziąć, bo czemuż by nie. To jest chyba mój drugi hipercar, bo pierwszy to jest Koenigsegg Agera. No, a drugi to Bugatti Chiron. W ogóle przydałoby się, w sensie przydałoby się, chciałbym sprawdzić, czy nie ma tych kół, tylko że czarnych, bo na przykład w Bugatti Divo albo w... O, mamy
Be smart about how you use all that horsepower.
trzy Chirony, ale mniejsza z tym. Chciałem powiedzieć, że w Bugatti Divo chyba tam były, albo w Bugatti Veyronie, nieważne, były czarne felgi, takie jak tu mam, tylko że bez tego srebrnego, bo srebrny zastąpia czarny. Ale że mnie F1 wyprzedza, no, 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 no. Ale zepsułem ten samochód już od przodu na starcie. Ale to auto ma moc. Ma moc. Teraz to się mogę chwalić. Wyjadę z domu, w sensie z tego domu w grze. I tam jacyś gracze będą. I będą mówić, jaki on bogaty, ma Bugatti Chirona. Na przykład ja kiedyś grałem, w sensie kiedyś, no przed odcinkami, przed pierwszym odcinkiem jeszcze sobie grałem tak, że moja druga godzina albo pierwsza grania i tam był jakiś gracz, oddaliłem sobie mapę i tam był jakiś gracz, który miał ikonę 900 i tak mówię, a sprawdźmy, jaki on ma samochód. Wchodzę i pierwsze co widzę, Bugatti Chiron i takie, aha, to fajnie, nie? Tylko mi smaka robi. A teraz to każdy się na mnie będzie patrzeć. Kto by nie chciał Bugatti?
First place.
Pewnie ktoś by nie chciał, ale...
I don't know how you're doing it, but keep it up.
No. Co on ma pod tą maską? Ja mam V12, a on ma, nie wiem, V12 na samych złotych częściach, nie? Ale z wyglądu nie jest taki ładny jak mój. McLareny są ładne, no ale te nowe, nie F1.
Na przykład P1 jest fajny, tylko on ma trochę dziwny spoiler, tak chyba, moim zdaniem się za mocno wysuwa. W ogóle to jest siedmiobiegówka, tak, to jest siedmiu chyba. 400... Ciekawe, czy się da nim 450 osiągnąć. Raczej się da. Raczej tak. Może ja nawet osiągnąłem, a tego nie zauważyłem. No ale nikt mnie nie... Raczej jak nie będzie zakrętów, tylko będzie długa prosta i w nic nie wjadę, to będę na pierwszym miejscu 30... Będę tam, gdzie teraz się wyświetliło, że o 11 sekund jestem szybszy od nich. To tak pewnie o minutę, jakby była sama prosta, bym był szybszy od nich. To auto jest w dźwięku nawet, jest super, nie? W ogóle testowałem przed odcinkiem, bo się da wypróbować auta, tak jakby ktoś nie wiedział, to wypróbowałem tego Koenigsegga Genera i on lepiej brzmi, jak się nim cofa, niż jak się idzie do przodu, bo on to jest elektryk, nie? Jak się idzie nim do przodu, to tylko masz, chyba każdy wie, jak brzmi na przykład Tesla, no to coś takiego. Ale zepsułem ten samochód. No, 23 tysiące, dobrze, że wpadły. Same niebieskie części? I zielone? Ja chciałem jakąś złotą. Ale wiem, jak to auto naprawić można szybko. Chyba wam już ten sposób pokazywałem. Wchodzimy w pojazdy, personalizuj. Wychodzimy z personalizuj i auto już jest naprawione. Widzicie? Naprawione już jest. Tu mamy te części, ale czy one mnie interesują? Raczej nie. O, ta mnie jara, bo jest do pieniędzy lepsza.
Dobra. W ogóle jeszcze popatrzę na mapce, bo znam kilka miejsc, w których się respią jakby to się nazywa skrzynki live, coś takiego. I w nich właśnie są te części i fajnie by było spotkać takie coś. Jedna jest tu, gdzieś w tym miejscu, ale najwyraźniej jej nie ma. Tu jej nie ma. Jedna jest tu na tym skrzyżowaniu. Też nie widzę. Też chyba nie ma. Jedna jest tu gdzieś powinny być takie dwa stawy. Tu przy Miami i to powinno być o tu. W tym miejscu mamy takie dwa stawy, a raczej trzy. I dokładnie tu za drzewem powinno być. No ale no niestety nie ma. Ale a propos tych złotych części takich innych, przydałoby się coś zmienić, bo się dostaje te punkty ikony, nie? I jak sobie wejdę w opcję, w pilot, punkty ikony i tutaj resetujemy sobie te punkty, bo inwestowałem w bogacz, żeby dostawać do no zwiększa, nie umiem się wysłowić, zwiększa dostawanie pieniędzy, o. No to zróbmy tak, dodajmy tu farciarza, tu tak, tak, dodajmy tak i tak. Bo chciałbym dostawać, no o te 4% więcej dostaję, że lepsza jakość, o 4% jest większa szansa. Tutaj mamy jakiś punkcik, tam nie mamy, więc sobie nie dodajemy. W ogóle tu ostatnio odblokowaliśmy Camaro. Za niedługo odblokujemy taki samolot, taki wygląda jak stary. Tutaj taki fajny Peugeot. Tutaj mamy łódź.
Mamy BMW M4, mamy LaFerrari, mamy jakiegoś dziwnego Monster Trucka, no i Bugatti Chirona, ale nie w tak fajnej wersji jak my mamy, tylko w karbonowej. No ale mieć dwa Bugatti to naprawdę dużo kasy, bo to jest 5 milionów.
That's weird. I would have bet you'd enter the street racing family first. Turns out I was wrong. So is there a reason you haven't tried it yet?
Dobra, zauważyłem, że tu mamy... Gdzie ten typ? Chciałem się przenieść do tego typa, bo tu widziałem jakiegoś typa. Co, znikł? Chciałem się pochwalić przy typie, że mam Bugatti Chirona. A co? On sobie zwiał. On się mnie wystraszył. Sprawdźmy, czy ktoś w ogóle jest na sesji. Nie, nikogo nie ma na sesji. Szkoda, szkoda. Sobie jeszcze jeden wyścig rozegrajmy, bo jesteśmy biedakami, ale inni nie muszą o tym wiedzieć. Tu mamy trochę dłuższy wyścig, jakbym nie chciał aż tak długiego. Powiedzmy, tu chyba był krótki. Ten był krótki, tak? No tak. I jest za 15 tysięcy. No to przeteleportujmy się. No bo jak dostałem już, w sensie dostałem, kupiłem ten samochód, ale zbierania było 5 razy więcej niż trwają wszystkie odcinki z tej serii. No to trochę tego było. Dobra. Ale czuć tą masę w tym aucie. Taki potężny jest ten samochód. Mamy Ferrari, Pagani, jakiś dziwny. Tam mamy tą F1 i chyba P1? Ta, mamy F1 i P1. Kurde, w poślizg wpadłem. No ta P1 trochę zasuwa i ma lepsze hamulce.
Ale... O, ktoś mnie popchnął. Na szczęście. Dajcie mi jakąś prostą. Dobra, doganiamy tą P1. Tio. Dobra, mamy go. Ej, mi się wydawało, czy on miał neony z karnetu policyjnego, bo Motorpas policyjny, no to był fajny motorpas, tylko że wtedy nie grałem. Tam były fajne furki policyjne. Był Bugatti Chiron policyjny, był Mustang policyjny, Corvetta była policyjna, więcej nie pamiętam. Był jeszcze BMW M8 było policyjne. Nie wiem, czy więcej było, chyba nie. Chyba. Ale też były sygnały, w sensie sygnały. No, to co się... Chyba to się nazywa w sumie sygnały. To, co się montuje na policyjne samochody. A teraz chyba policyjne samochody, które da się kupić, to jest Dodge Challenger i chyba Lamborghini. Tylko nie pamiętam, jak się nazywało to Lamborghini, więc wam nie powiem. Dobra. Fajnie też wyglądało to auto w tej złotej kolorystyce. Ale mówię, chcę go zachować w oryginale. Jakbym miał miliony kasy, to bym miał tyle Bugatti i tyle Koenigseggów. Kiedyś to się stanie. Może kiedyś zrobię live'a, będziemy zbierać kasę, takie rzeczy. Też by się przydało trochę, bo teraz jest summit. Coś takiego, że się walczy z graczami i chcę zdobyć platynę. Bo jest bardzo fajny jeep do zdobycia. No ale żeby zdobyć platynę, to trzeba grać dobrze, wszystko pięknie, idealnie zrobić, czyli trzeba mieć farta jednym słowem, czyli to, czego ja raczej nie mam. Dajcie mi jakieś fajne części.
Fioletowa. Oby ta fioletowa była do tego, co mam akurat niebieskie. Wejdźmy sobie. Wejdźmy tu w osiągi. Tu sobie usuńmy. To był układ wydechowy. A ja mam już fioletowy układ wydechowy, więc to mnie nie jara. Chociaż jest do kasy, dobra, jara mnie. Dobra, auto trochę gorzej wygląda niż na początku odcinka, no ale to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo bardzo długo na niego zbierałem, więc subskrybujcie, lajkujcie, a ja się z Wami żegnam. Na razie i pa pa!